To drużyna taneczna!
To prawda, najlepsza drużyna w mieście.
Krok po kroku!
To krok po kroku! Poproszę o beat, dzięki.
Krok po kroku zawsze znają kroki. O, teraz załapałam. <laughs>
To chcecie do nas dołączyć? Cóż, szukamy nowych członków do drużyny. Przesłuchanie odbędzie się jutro. Kto wie, może właśnie wy macie to coś. <laughs> Ech. Proszę bardzo, Karmo.
Ha? Uuu. Krok po kroku są super! Chcę wziąć udział w przesłuchaniu.
Ja też! Tańczenie razem będzie ekstra!
A, a, o tak!